Dziękujemy za wsparcie. Bafo, Kartmax, Promedia, Skrzynie Zając, Real, Pixel Press, Smart Camp, Camel Team. Wsparcie młodych kierowców i rozwój ich pasji są kluczowe dla przyszłości motorsportu. Dlatego postanowiliśmy nakręcić serię filmów mających na celu promocję tej dyscypliny, jednocześnie pokazując jej piękno na jakże coraz rzadziej spotykanych już torach. Projekt pilotowany przez Fundację Młodzi w Kuźni Motorsportu oraz DD Motorsport Poland. Powered by one.seven Media Division.
Raz do roku w poniedziałek po świętym Jakubie zjeżdżali kupcy na jarmark do Warszawy. Tak teraz w każdą niedzielę wszystkie drogi prowadzą do Słomczyna.
Prosimy o zachowanie ostrożności, szczególnie w miejscach zatłoczonych i przy zawieraniu transakcji.
Czas, nowa płyta, już kolejny przebój nocy wciska się w mózg. Nerwowy rytm nagle chwytasz, pod skórą jak automat pali ci puls. Superstar, super hit,
Niemalże ćwierć wieku później, kiedy znikają kolorowe jarmarki, Słomczyn swoją magią i energią przyciąga nową brać. Brać kartingową. Każdy, kto czuje, że w jego żyłach zamiast krwi płynie ciekłe paliwo, powinien raz w życiu doświadczyć tego, z czym mierzą się kierowcy na tym kultowym obiekcie. Ten odcinek będzie krótką historią na temat tego toru. Autodrom Słomczyn posiada trzy nitki toru. Linia do wyścigów samochodowych, ścieżka do rally crossu oraz linia kartingowa. Ta ostatnia mierzy 1208 metrów i 46 centymetrów. Ze względu na fakt, że obiekt obsługuje różne dziedziny motorsportu, kartingowcy mają tu wyjątkowo ciężko.
Tak, to nie jest nitka kartingowa, to jest nitka rallycrossowa, jest bardzo szeroko, jest dużo piasku, brudno, to nie jest taki typowy obiekt kartingowy.
Rallycrossy jeżdżą, jeżdżą szrotówki, wszystko.
W pierwszym dzień treningu, w czwartek, musieliśmy sprzątać ten tor po tych rallycrossach i było ciężko.
Jeżeli chodzi o infrastrukturę, to jest na 10, tak? Nie ma takiego toru w Polsce. Mamy trybunę, mamy ładny socjal, duży park maszyn, naprawdę rewelacja, ale nitka toru nie jest typowo kartingowa.
No dobrze, ale wyjaśnijmy tak w ogóle, czym jest ten cały karting. Na początku lat 50. na torach całego świata zaczęły pojawiać się ultralekkie konstrukcje oparte na ramie pospawanej z rur. Szybko stało się jasne, że to prosta idea, z silnikiem umieszczonym z tyłu, włączy się na stałe do rywalizacji. Dostępność i relatywnie małe koszty w porównaniu do innych sportów motorowych spowodowały, że różnorodność zawodów i możliwość rozgrywania ich niemalże wszędzie da kolebkę najszybszych kierowców wyścigowych na świecie. Każdy z nich chce być pierwszy. Dla każdego z nich moment w wózku to walka o wszystko, a każdy moment przekroczenia mety na zawsze pozostanie w pamięci. Jeżeli spodobał Ci się nasz krótki odcinek, zaobserwuj profil Fundacja Młodzi w Kuźni Motorsportu. Będzie to dla nas znak, że nasza praca jest dla Ciebie wartościowa. Dziękujemy za Twój czas i do zobaczenia na kolejnych zawodach. Specjalne podziękowania dla Jastrzębski Racing. Spodobał Ci się nasz film? Postaw nam kawę.